IroJ Gra. Star Wars Jedi Fallen Order, witajcie. Ostatnio udało się nawet zdobyć podwójny miecz, co się bardzo cieszę. Wow. Zobaczy się, jak to wyjdzie w walce w sumie. Okej. Okay. Czy coś jeszcze tu jest takiego, co bym mógł ten, ale chyba widocznie nie. Trzeba z nim polecieć, ale coś czuję, że chyba dostanie tutaj. No właśnie. O, przeżyła menda.
Znów cię znalazłam!
Dość niszczenia tego świata.
Nie wiem, dlaczego druga siostra uważa, że jesteś taki ważny. Lubi pamiątki, ale... Mnie wspominki nie pociągają, a ty nie jesteś tego wart. Więc załatwmy to szybko. Zaraz to skończymy! Wracaj tu!
O, kopniak.
Ledwie poczułam.
No. Ajajajaj. Możesz ty. Czuję się, że to...
Rzuć mi z tym, Billy!
Tym razem nie uratuje cię żaden pociąg.
Teraz czuję, że to będzie dosyć ciężka walka właśnie, bo tutaj... Okej. No jakoś to wychodzi chyba. Jej. No. Aha, bo to nie ten przycisk. Czekaj cię uleczyć.
Pomocy, proszę!
Bo to kurde... Tak ciężko trochę widzę. O!
Nieźle jak na śmiecia!
A jak na Jedi?
Jest jakaś różnica?
No shit.
Kręci się w głowie? Nawet o tym nie myśl.
Shit, kurde, co ona tu ma za techniki? What the hell? A, fajnie.
Nawet nie przeciąłeś skóry!
Goddammit.
No i po mnie.
Żadnych szans.
No coś czuję, że to będzie ciężkie. No. Fuck.
I dzieciaka.
Bo jestem blisko końca. Nie, uciekaj.
Wracaj tu! Nie skończyli!
Nie! No ale głupi. Po co to robiłem? Ajajaj, nie zauważyłem, że to...
Poszło łatwiej niż...
Serio? Oj, będzie długi odcinek. <clears throat> Będzie męczący. No.
Nawet o tym nie myśl.
Ej, jak mnie diabła?
I dzieciaka, i to ptaszysko.
Katamet. No to jest ciężko, nie powiem, że nie. <clears throat> Abym miał może mniejszy poziom trudności, to jeszcze, ale myślałem, że to jest taki w miarę. A tu jednak kurde no. Trzeba ją tutaj z równowagi wyprowadzać. W najlepszy sposób.
Ledwie poczułam.
Moc naładować. I później ją trochę poatakować. Okej. Okay. Teraz chyba więcej trochę życia jej zjechało. Uch, unik, dobry. Dobra, dobra. Jest dobrze. No i znowu szarża. No, mieczem. Łożesz ty. Patrzyłem się na miecz, nie na nią. I tak kurde. Dobra, X. Tu się nie zmienia. Mieczem, szarża. Dobra, to udało się obronić. O, to już nie. <clears throat> Co teraz? Szarża chyba, albo mieczem. To lepiej nie ryzykować zbytnio.
Najpierw Laterończyka czy człowieka?
Dobra. Łożesz ty. Ej, ej, ej.
BD, tutaj!
Chyba za dużo mi poszło.
O, nie poddawaj się!
Kurde no.
Ej!
Muszę znowu się stymulować.
Nie wygrasz!
Dobra, B, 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 B. Dawaj, dawaj, dawaj. No, pewnie było słychać klikanie, <laughs> ale... Dobra. Shit. No, ty. Pierunie, jeden. Najgorzej, że jestem znowu przy końcu, a nie mam już stymulantów. Kurde, chciałem parowanie dobre zrobić, ale nie. <clears throat> Nie wyszło. Noż ty, myndo. Podwójna szarża? No, no. Tylko nie zginąć teraz. Dobra, dawaj Xa. No, dawaj, dawaj, dawaj. O, yeah, udało się.
To koniec!
O.
Inkwizycja nauczyła mnie przezwyciężać każdą trudność. Gdy wyrzekniesz się siebie, ręka jest niczym. Byłam kiedyś Jedi.
No.
Zabawnie byłoby cię pojmać. Patrzeć, jak łamią cię tak jak nas!
Nie wiem, że jeszcze z nią.
Złościsz się! Poczekaj na izolację! Tortury! Okaleczenie! Twoi przyjaciele!
Nie dam ci ich tknąć!
Nie powstrzymasz Imperium!
Ale ciebie tak.
O. No i chyba się zezłościł.
Zabiliśmy inkwizytorkę. Myślałem, że nie żyjesz.
Coś czuję, że ona chyba powróci.
Wszystko dobrze. Musimy wracać. Cere i Greez czekają.
Bo już jedną nogę miała mechaniczną. <clears throat> No i też, kurde, musiałem cięcie zrobić. Święta siostra pokonana. No bo tam parę razy udało mi się <laughs> umrzeć, niestety. Okej, czy to jest jakaś miejscówka, co byłem? Aha, tak. Kusi, żeby tutaj iść, tylko że... Żeby powrócić, to już będzie ciężko, bo tu się zjeżdża, nie?
Tak mi się wydaje. <clears throat> Ale aby się na chwilę przyjrzę, bo to tak kurde, to jakby można było tam faktycznie. A nie, to ta linka jest, a. A to mamy iść którędy w sumie. A nie, bo ja chciałem iść tędy, nie? A tędy się zjeżdża. Tak tylko zobaczę tutaj, czy faktycznie się zjeżdża. Jak się zjeżdża, to nawet tu nie idę, bo... Chociaż nie. Widzę, że chyba tu się nie zjeżdża, to może się przejdę, zerknę tam. Gdzie to było? To chyba tam gdzieś, nie? Tutaj sobie mogę przebiegnąć bez problemu. A, bo tu są ci.
Nie próbuj uciekać!
No, nawet mi ta roślinka pomogła. <clears throat> Tutaj, nie? Było można sobie wejść. Może jakiś skrót jest albo coś. Uuu. Albo coś tu odkryję. By było fajnie, jakby sekret tutaj był. <clears throat> Dobra, my tu truje. Sekret jest, ale myślałem, że to inny będzie.
Coś w tym miejscu jest dla nich święte.
No, w sumie to by było chyba wszystko, co tu chciałem zobaczyć, więc się mogę wrócić. Fajnie, że mogę sobie... Bo chciałbym sobie... No teraz to ten... Ale myślałem, że mogę sobie jeden miecz jakby zrobić. A tu widać widocznie, że dwa można. Tylko dwa. Dobra, tu chwilę odpocząłem, trochę życia straciłem, ale to tam nie szkodzi. Tutaj muszę iść, żeby się wrócić. <clears throat> W sumie innej drogi nie ma chyba, nie? Jak po tej linie, co tam zjechałem, właśnie tu.
Jupi! A i tam znowu przeciwnicy i tu będą ten.
Dobra, dorwijmy go!
Nara! Uwaga! Użeż ty! No co za skubany, no. No ty! Dobrze, że go spowolniłem. Ajajaj. Dobra, trochę go obaliłem. Tak jakby szybciej zadawał ciosy, mi się wydaje.
Ktoś tam może...
Halo, koledzy. Okej, czyli co? Teraz muszę wrócić się do statku, nie? No, tak jak myślałem. A mi tu już za dużo nie zrobisz, kolego. Widzę, w sumie chyba to wszyściutko tutaj można powiedzieć, że sprawdziłem, więc tutaj można powiedzieć, że tak jakby na 100% prawie mam. Fakt, wszystkich rzeczy nie odkryłem, ale no tutaj jakby ewidentnie można było sobie przebiec.
Widzę cię, Jedi.
Ożeż ty! Pierunie!
Nie pokonasz mnie! Nie zostało ci już wiele czasu. Zablokuję każdy cios.
Oż ty!
Rzuć mi z tym!
Dobry jest, dobry, dobry. <clears throat> Ale tu coś jest, jakby. No właśnie. Tam jeszcze można zejść. O, i skrzynka. Zawsze to jakiś sekrecik.
Hej, BD, tutaj! Co tam masz, BD?
Zdobyty nowy kwarant miecza świetnego. Aktywator. Okej. A i tu sobie mogę zejść po prostu. To znaczy wejść.
Stój! Jesteś za szybki!
No. Aha, tu jest ten skrót. No faktycznie, to już tu pójdzie szybciej. Okej, jest winda na dole, jest. Oczywiście pewnie przeciwnicy będą po drodze, bo to tak jak się odrodzili, no to już powinni być. <clears throat> Tylko żebym nie zginął, bo to kurczę... Chwilkę. Gdzie ja tu jestem? Aha, i tu sobie przejdę. Tu, dobra. Czyli wszystko jasne.
O kurde.
<laughs>
Wiedziałem, że tak będzie. Złapię cię. Jesteś mój.
Jakieś nowe animacje są?
Jesteś za szybki.
To... No dawaj go.
Gotowy na baty?
No i teraz tu sobie mogę wskoczyć. Aż się o to prosiło w sumie.
Chcesz to sprawdzić? Co tam masz?
Zdobyto nowe malowanie modliszki. Nice! Aż sobie zerknę. Chociaż to mi się najbardziej chyba podoba. Tu nic nowego, tu nic nowego. To chyba było. To też było. Niech będzie to chwilowo.
Zniszczę cię doszczętnie.
Szybko, szybko, szybko.
Słabo ci?
Ej, Bidi!
Nara! No i co? I tutaj mogę sobie tak... O! A tego dawno nie zauważyłem. I tu sobie mogę ładnie zeskoczyć. I tutaj nawet tego nie zwróciłem uwagi, że tutaj... Łuki jeden z łukich.
Tego Łukiego zabiły toksyny. Imperium zatruwa planetę.
A. Dobra, czy ja chcę iść tędy? Chyba nie, tu muszę. Bo tam bym się wracał... Gdzie bym się to wracał? Personalizuj miecz świetlny. Aha, to to. Okej, to to chwilowo nie jest mi potrzebne. Tam jest trochę przeciwników. Dobra, dobra, skończ już. Ładnie wygląda. No, bo tutaj sobie mogę zrobić odpoczynek, bo i tak tam są przeciwnicy. O, nawet 2 punkty mam. Dawaj to. I co bym chciał iść dalej? Odepchnięcie w sumie mogłoby być dobre. A tu jest coś, tak? Właśnie, bo tutaj powinien... Co to jest? O kurde.
Opóźnienie ataku po zamachnięciu się podwójnym mieczem świetlnym umożliwia Calowi wykonanie serii ataków zadających duże obrażenia. Cal wykonuje specjalny atak, podczas którego zmienia tryb swojego miecza świetlnego. Wow! Ale ten, zaraz, przecież... Dobra, nie, czekaj. Pierwsza wersja umiejętność. To mnie bardzo kusi, żeby więcej życia faktycznie dawał z tym, bo mam zwiększone życie. I w sumie to by było wszystko, to bym gdzieś szedł w innym kierunku. Choćby nawet tutaj. A to? Tego nie było. Umożliwia rzucanie podwójnym mieczem świetlnym wokół Cala. O! Uuu, nice. Tylko to dwa punkty, ale pierwsze to muszę kupić, tak? Rzucanie miecza. O nie, ten, taki cios. <clears throat> Dobra, idę w ten. To drzewko. I praktycznie chyba to będę miał wszystko. <clears throat> Wątpię, żeby coś tam jeszcze doszło, ale no, kto wie. Dobra, to się dojdzie do statku prawdopodobnie i będzie koniec.
Mamy tu intruza! Nie uciekniesz nam! Trzymać go na dystans! Walić w niego!
A ja bym ten chciał sobie przyciągnąć innego. O!
Musimy go powstrzymać!
Ktoś tu jeszcze był? Nie chyba. <clears throat> I tędy się dostanę na statek, nie? Bez... A nie, tutaj przecież mogłem jakoś się dostać chyba. Nawet to by było lepsze. Bo tutaj znowu zanim to przejdę wszystko, to trzeba się wrócić jednak. Sorki, mój błąd. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Nie zwróciłem uwagi po prostu, że będzie szybciej, bo tam jest winda, co omija te wszystkie tereny. To było to więzienie. Oj, się tnie lekko. Dobra, i teraz tu na górę. Tak? Na górę i tu windą. O. Znaczy takim, no... Nie wiem, czy to mogę nazwać windę. Takim wózkiem, no. Chociaż wiem, czy to wózek. Dobra, niech będzie winda i po problemie.
Czyli jednak nie będzie to takiego, co ja kiedyś w odcinku mówiłem, powolnego przywracania życia albo many. Leśny przeskok. Dobra, to znaczy zdobyłem. I co? Myślę, że tutaj można będzie sobie zakończyć. Ewentualnie jeszcze zobaczymy, czy coś tam nie mają do powiedzenia. No właśnie.
Cordova sądził, że klucz do sanktuarium jest na Dathomirze.
Znalazłeś Łukiego?
Tak, ale nie jest tam za dobrze. Wszędzie Imperium.
Inkwizytorzy?
Cóż, Trilla... Druga siostra. Na razie zniknęła, ale wciąż nas ściga. Pokonałem dziewiątą siostrę.
Coś powie? To też jej uczennica? Padawanka?
Cal, gdy pojmało mnie Imperium, opierałam się. Przyrzekłam sobie, że prędzej zginę, niż coś powiem. Ale wtedy przybył mroczny cień. I był gorszy niż najstraszliwszy koszmar. I wciąż walczyłam. Ale w końcu przegrałam. I wydałam im Trillę. I wiem, że w żaden sposób tego nie naprawię.
Chyba trochę przesoli to.
Ale Cal, wciąż możemy ocalić tych z holokronu.
Słuchaj. Dziewiąta siostra mówiła o stawaniu się inkwizytorem, jakby to było nieuniknione. Ale ty przeszłaś to samo, co ona. I nie dołączyłaś do nich.
Cal.
Już dobrze, Sir. Znajdziemy ten holokron.
Hej! Zabieraj lasery z mojego lunchu!
BD-1, miej Cala na oku.
Dobra, jest. Okej, o.
Ten uroszyr wygląda świetnie.
Nie jest to wprawdzie drzewo początku, ale swoje robi.
Podobają mi się te gałęzie.
Dzięki, młody. Szacunek.
No dobra. Coś tu jeszcze ciekawego? Gdzie on jest, ten kapitan? Jak on się nazywał? Dobra, to sobie mogę ten odpoczynek zrobić chwilowo, ale chyba jednak nie. Dobra, ale w sumie tylko zobaczę, gdzie mam się udać. Na jaką planetę. Chyba że będzie jakaś nowa, o!
Gdzie lecimy?
A nie. A, to jest ta, co Dathomir.
A nie, chwila, ja już chyba na niej byłem, nie? No nie. Czyli nie, na której ja to... Zeffo to byłem, Bogano, Kashyyyk. Dobra, to sobie w następnym odcinku polecimy na planetę, więc wielkie dzięki za oglądanie. Na razie. Hej!